Dobra, jedziemy z kolejnymi drzwiami dierre. Dobra. Odkręcamy wszystkie elementy, klamka, odkręcamy gałkę od sztywnego łańcucha. To sobie ładnie odkładamy, żeby tu nie było problemu z tym. Ten szyldzik zostaje górny, a ten już nie. Dobra. No zobaczcie, jak dierre ma problem z założeniem tego, to później trzeba właśnie na jakiś silikon przyklejać, bo odpada. Dlatego się musiałem przez chwilkę z tym pomordować. Dobra, i teraz odkręcamy po kolei wszystko.
Tak, tylko nie chciałem do niej wchodzić, bo myślałem, że
Dobra. Listwa idzie sobie na zewnątrz. O. I tu tego nie trzeba odkręcać całkowicie, wystarczy to poluzować, bo to jest do blachy tutaj przykręcone. O.
Nie, nie.
Ja zdejmuję tylko tą listwę czołową. Wysuwam. Już można bez problemu wyjąć płytę.
Dobra, i tak. Ten szyldzik tu jest przykręcony do zamka, więc nie wyjmiemy zamka, jeżeli tego nie odkręcimy i tak, ale i tak to usuwamy całkowicie, bo to jest kolejny śmieć. Już teraz. I teraz ta blacha. Ta blacha również nie będzie już miała tutaj racji bytu, ponieważ tu będzie wkładka. A wycinanie w tym nie ma za bardzo sensu. Bardzo. Dobra, i teraz tak, mamy teraz taką sytuację, że tutaj akurat mamy zamek dwusystemowy, gdzie dolny zamek nie był uruchomiony w ogóle. Ten dolny zamek nie był w ogóle uruchomiony, tylko działał ten. No i odpinamy cięgna. Już możemy. Teraz odkręcamy. Rozpakuj zamek. Dobra. Dobra. No i mamy zamek centralny dierre usunięty, znaczy dokładnie to jest model Atra, zamek Atra. I niestety, mimo że on ma tutaj lock i na czole od czoła też ma lock, to niestety, ale nie możecie wierzyć producentowi tych drzwi i tych zamków. Te zamki również się bardzo łatwo otwiera wytrychami. I nic z tego nie zmieni. Teraz tak, zmiana. To jest zamek centralny Cipierre. Zamiennik dokładny dwusystemowego zamka, klucz, wkładka. Tutaj jest wkładka, wkładka. Różni się tylko tym, że tu, znaczy różni się poza tym, że ma dwie wkładki, to różni się tym, że ma tutaj jeden 18 mm bolec zamiast dwóch, ale to jest zamek pomocniczy i ten bolec naprawdę dobrze trzyma. Zmiana kierunku falki, czyli języka klamki. Tutaj się wpycham, wkładam śrubokręt, wypycham i przekręcam. To wszystko. Jeżeli ktoś by potrzebował to zrobić, to nie ma z tym żadnego problemu. I wkładamy, jest ładnie. Dobra, tylko przyłapujemy. Daj tą do wiercenia rozetę. Dobra, i teraz otwornicą FI 50.
Tak jak powiedziałem, robimy otwór aż do zamka. Dobra, i teraz tak, teraz sobie odkręcimy zamek. Dobra. No i montujemy już zamek. Także widzicie, że sama wymiana zamka to jest dość szybko. Rozeta hartowana powierzchniowo. Dekielek ma, znaczy to przejście na klucz ma około 4 mm, prawie 4 mm. Też, jeśli dobrze pamiętam, wzmocniona stal, więc bardzo, bardzo porządnie jest wykonana ta rozeta. I zobaczcie teraz, jak ją wpuściliśmy do środka. Dawaj imbusa do rozety. Jak ją wpuściliśmy, to teraz ona ledwie, ledwie wystaje, a jeszcze będzie na niej, na zewnątrz oczywiście, osłonka. Śruby 8,8 albo 10,8 twardości. Więc bardzo dobre parametry ma. I zanim cokolwiek złożymy dalej, to sobie sprawdzamy, czy wszystko ładnie chodzi. Chodzi ładnie. No i sprawdzamy jeszcze raz, czy wszystko działa ładnie. Tak działa, w tą działa, w tą działa. Dobra. Mamy tak. No i dobra. I teraz co? Mamy złożony zamek, mamy rozetę, cięgna zapięte. Czyli wszystko, co trzeba jest. Płyta.
I teraz, moi drodzy, trzeba to tak ustawić. Daj śrubtasa. O, dobra. Trzeba to tak ustawić, żeby ładnie wkręcić tu, tylko na najmniejszym sprzęgiełku, bo to, tak jak mówiłem, idzie w blachę. Widzicie? Już się trzyma. Czyli trafiliśmy w oryginalny otworek. Dobra. Dobra. Wkładka FAEPS idzie do zamka Cipierre. Jest wkręcana za pomocą... W komplecie są tutaj dwie takie śrubki. Czyli nie używamy tej dużej śruby. I teraz zobaczymy, czy dobrą wkładkę wzięliśmy, czy nie. Chyba będzie dobra. Gerda TEDEE. Musi wystawać troszkę wkładka poza szyldzik. No kurde. Będzie idealnie. Czy nie? Będzie idealnie, dobra. Działa z doborem rozmiaru. Do drzwi dierre już zakładaliśmy. Oczywiście z umiarem to dokręcamy. Nie na siłę, tylko z umiarem. Ja to nie wygląda, jakbym się siłował, ale to w miarę leciutko dokręciłem. W komplecie oczywiście mamy wkręciki do tych wszystkich szyldów. Widzicie, jak pięknie. Czyli my tu skręcamy teraz wizjer i gałkę od sztywnego łańcucha. Klucz i sprawdzamy, jak działa zamek na razie.
Bardzo ładnie. Dobra, mamy zamek tedee elektroniczny. Przystosowaną wkładkę FA EPS. Przystosowaną wkładkę FA EPS do Tediego. Jest w środku gałka, kluczyk do przekręcenia, przewód do ładowania z tą końcówką taką magnetyczną, którą już na różnych filmach pokazywałem. O. Tutaj idzie, zaraz, gdzie on jest? A, tu jest. Czyli z drugiej strony śrubka do tego wycięcia. Tak, o. Weszło, teraz przekręcamy tak, żeby o, złapało. Wskoczył i dokręcamy teraz imbusik, ale wszystko z umiarem. Nie jakoś na siłę. Dobra. No i teraz idziemy. Możemy poprosić z telefonem? I mamy apkę. I teraz dodaj nowe urządzenie u dołu. I mamy podświetloną, możemy dodać bridge albo dodać gałkę, tak? I teraz dodajemy gałkę. Kod QR. Tutaj pan ma kod QR. Trzeba pozwolić aparatowi, żeby sczytał. No i zobaczcie, teraz on będzie tam przechodził pewne procedury. Przygotowanie połączenia. Ja go muszę włączyć i włączenie, patrzcie na diodkę. Na idiotkę. O. Przeszedł 4 kolory i teraz jest gałka włączona. To oczywiście zostawiamy klientowi na wszelki wypadek, gdyby trzeba było wczytywać gdzieś indziej. Dobra, i zobaczcie, i już jest rozpocznij kalibrację. I teraz rozpoczynamy kalibrację. I najpierw pokazuję na zamkniętym. Nie. A, na zamkniętym, dobra. Jest na zamkniętym. Wysuwamy rygle, po czym cofamy troszkę gałkę. I dajemy skalibruj. Na otwartym on pokazuje wszystko tam, aplikacja pokazuje nam informację. Dobra. I cofamy znowu troszeczkę i skalibruj. Dobra, tego nie możemy zrobić, bo nie odciągnie, nie da rady. I zastosuj. I mamy, o, gratulacje tam nam składa. Zakończ. Dobra, i teraz tak, mamy zamek, jest w stanie zamkniętym, znaczy otwartym. Zamykamy.
I jest otwarty. Czyli działa. Czyli jeszcze raz możemy zrobić teraz, jak już na drzwiach. Zobaczymy, czy ładnie się kręci. No tak. I otwieramy. Sam się bardzo ładnie otwiera. Dobra. I to ja tu teraz klientowi tylko pokażę, jak z bridge'em zadziałać. Generalnie tak samo wczytujemy, dodajemy bridge do aplikacji i konfigurujemy. No i tu wszystkie te funkcje gałki, ten przycisk taki switchowy pięknie działa. To, co zawsze pokazuję i lubię tu pokazywać, przyciskamy, trzymamy i za chwilkę zamknij sam. Czyli jak wychodzimy sobie z domu, to możemy w ten sposób zamykać. Wszystkie czasy są ustawiane tutaj oczywiście, zamknięcia, otwarcia, także nie myślcie, że takie rzeczy z automatu tu idą, tylko to się ustawia. No dobra, to wszystko w takim razie. Bardzo ładnie zrobione. Zobaczcie. Rozeta antywłamaniowa porządna. Działa to wszystko z kluczem. Dobra. No, tyle. Dzięki i zapraszamy do oglądania naszego kanału, oczywiście subskrypcji. Możecie komentować nas też na Google, jest AltumPolska i można tam komentarze w razie czego dawać, jeżeli ktoś zapoznał się z naszą firmą. Dziękujemy bardzo.